Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy grali w Planet Zoo.
Tak, zaczniemy sobie...
Tam, gdzie jest ten człowieczek.
No poczekaj, nie no, zaczniemy najpierw... Nie wiem, co mam zacząć. Moment, tu klikniemy, edytujemy sobie awatara. Czyli...
Ja chcę zbudować.
No zmienimy sobie go trochę.
Ja chcę.
No poczekaj, no zrobimy sobie białasa.
A mogę ja?
Poczekaj, no dobra, no to...
Jestem mniejszy, ja robię.
No to wybierz, tu jest mecha. Jestem mniejsza, mnie zasłonił.
Ty masz. Ty.
Nie. No ale nie rób go łysego, mu dajmy jakieś włosy. A, to twarz najpierw, no. No to poczekaj, no twarz, no już od włosów zaczynasz.
Teraz włosy.
Jezu, jakie dziwne fryzury są w tej grze. Taką?
Brodę też mogę.
Tak, brodę, dużo brody. O, to pierwsza, ta pierwsza broda. No ta. No bo tak jak ma. Tylko że takie ciemne... Dobra, dalej, dalej. No co ty tak już to szybko? O, okulary takie szpanerskie, dobra. Ciało, koszula, dobra. Nie, no nic mi tu nie pasuje. Koszulka to na zielona daj.
Tak?
No. Spodenki? Nie, te może te pierwsze, dobra. Czapka. No.
Tylko taka.
Bez czapki. Dobra, i pokaż na chwilę. Daj na chwilę.
Fajny ten awatar, taki
Co tu jeszcze co tu można jeszcze zrobić? Włosy. Ale widzisz, kolor włosów też można zmienić na taki ciemniejszy.
Ej, a daj mi pofarbować
Poczekaj, no ale co ty chcesz farbować na tęczowy?
włosy. Gotowe.
Nie no, zrobimy czarne.
Okej, czarne.
Ale poczekaj, bo mi tu coś nie pasuje, ta twarz trochę taka dziwna jest.
O Jezu.
O, taka. I można z niego grubasa zrobić.
Ej, to zrób.
Znaczy bardziej takiego, no to poczekaj, bo mamy dwa rodzaje. Szczupłe i duże.
<laughs>
Nastolatek i dorosły.
Nastolatek.
Nastolatek. Nie no, zróbmy dorosłego.
Ale nie grubasa.
Poczekaj. No grubasa zrobimy gdzieś śmiesznie. O, taki. Taki? Nie z takimi uszami. Nie. Taki, o dobra, taki.
Wiem, to będziesz ty.
No a ja. No tak, to.
Masz brodę, jesteś gruby.
Tak. No tak, super. Ale widzisz, nie ma brody takiej jak moja mam. <laughs>
O, jest idealne.
Nie jest, moja jest ładniejsza.
Okulary takie.
Dziwnie to. Mało widzisz, mi jest do wyboru. Czemu wszystko zielone? Aha, tu kolor się zmienia.
A mogę ja wybrać?
No czerwone zrobimy, dobra. Dobra, to jest tylko ten ubiór. Dobra. Akceptuj, tak go zrobimy. Taki dziwny trochę grubas.
A potem, a później trochę ja zrobię.
No tak, dobra. Dobra, karierę zaczynamy.
Okej. Lew!
Poczekaj, rezydencja, samouczek. Rezydencja Godwinów. Klikamy. Rezydencja Godwinów. Po tym jak Bernardyn Godwin kupił tę posiadłość w latach 80., XX wieku wyremontował ją i zmienił jej nazwę.
Są jeszcze.
Rezydencja Godwinów stała się jedną z bardziej szanowanych ogrodów zoologicznych w kraju.
Są.
Ostatnio zoo przeszło dalszą renowację polegającą głównie na remoncie wielu wybiegów, obiektów, ale z pewnym względu prace nie zostały zakończone. I tu właśnie wkraczasz ty. No dobra, to teraz my wkroczymy tutaj.
Ale tam jeszcze były na obrazku labirynty.
No to będziemy później sam budował. Ty zbudujesz na swoim odcinku swoje zoo, a ja na swoim odcinku, na swoim kanale swoje zoo.
To będzie proste.
No idzie.
Ale nie może dojść.
Jest, jesteśmy naszym zoo.
Jest. Jest. Jaki on bogaty.
Ah, heyo at Hematu. Yeah. Oh, sorry about that. I have a habit of slipping back into the Planco language.
To jest ten Godwin. Dobra, cieszę, że się spotkaliśmy. Ale zoo, masakra, zobacz to.
It's good to finally meet you in person.
I teraz weź sobie to zbuduj samemu.
I'm Bernard, although I insist you call me Bernie.
Zbudowałbyś takie zoo?
The only person who calls me Bernard is my wife.
Lemury są.
And even then, only when I've tracked elephant dung into the carpet.
A wiesz, że u lemurach dziewczyny rządzą?
<laughs>
Tak?
Tak?
Nie wiedziałem.
As you know, I own several zoos, but I always like to show people the ropes here in my home.
Tak, pan Godwin mówi, że ma kilka zoo różnych. I zaczyna tutaj.
This is the first zoo I ever opened, and a source of great pride for me.
Pierwsze zoo tworzyłem, nadal rozpiera. Aha, czy to jest jego pierwsze zoo?
And prides, <laughs> thanks to a lion breeding program we ran in the 80s. But we're in the middle of a big renovation, and that's where you come in.
No, ja potrzebuję przemeblować trochę te zoo i nas potrzebuje. Niestety nasz długoletni pracownik nabył się alergii.
Sadly, our old contractor had to retire after developing a fur allergy.
O, super. Na sierść. I musi przejść na emeryturę, dobra.
Poor devil kept sneezing his dentures into the lion habitat.
Jezu, zobacz, jakie to wielkie jest.
So, it's up
Ogromne.
A to jak my to zrobimy?
to you to finish everything off.
No nie wiem, no tutaj jest jakiś nasz samouczek, czyli będzie nas uczył, jak
Don't worry, though.
Zebry!
grać w tą grę.
I'm not completely throwing you in at the deep end. My head keeper, Nancy Jones, will be lending a helping hand.
Wilki. Pisz wilki.
She's a hard worker, and she'll expect you to be too.
Tu są wilki.
But I'm sure you'll get along like
O
No,
a house on fire.
Jezus, ciuchcia
zobacz.
Even better, one that isn't on fire.
już jedzie.
Less shouting that way.
To ogromne.
Dobra. Teraz tak, rezydencja go...
Hello there. From that rosy, fresh face of yours, I'm guessing you're Bernie's new hire.
O Jezu, jakaś kolejna pani, Nancy Jones.
Good. Now, I hope you're ready to ditch your diploma because we're about to get really hands-on.
Czym ona się zajmuje? Rezydencja.
But before we begin the real work, how about we familiarise you with the zoo by learning how to fly around it and visiting some of our beautiful
Musimy poznać najpierw zoo. Naucz się poruszać, zobaczysz nasze zwierzęta.
Ile oni mają kasy?
animals. We'll start by popping over and having a look-see at the grizzly bears in their habitat.
Zaczniemy od wybiegu niedźwiedzi i grizzly.
O, widzę już.
To jest grizzly.
Tak, tu.
Jak się tu zniża.
Nie da się, o.
A, dobra.
Trzeba myszką. No zobacz jakiegoś niedźwiedzia.
Znajdź, nasze zadanie to jest tak, znajdź wybieg dla grizzly. Zobacz obraz z kamery zwierzęcia, niedźwiedź grizzly.
No.
Znajdź wybieg lwa zachodnioafrykańskiego i znajdź pusty wybieg. O matko.
Ja wiem, jak kamery nie.
No, wszystko wiesz, wszystko wiesz.
Trzeba nacisnąć w niego po prostu.
Did you know that grizzly also known as Ursus arctos horribilis, can hibernate for up to 7 months a year?
Czy wiesz, że grizzly nazwane też Ursus arcticus horbi coś tam <laughs> zapadają w sen zimowy na 7 miesięcy w roku? Gdzie jest ten grizzly?
But then again, given the chance, I
Tam, za
Kurde, jak się
think a lot of
drzewem.
zniża kamera, to by było
people would do that too.
fajnie.
Popsułeś.
Tu wiem, że się obraca.
No weź,
No poczekaj,
Select one of the lions
wciśnij tego
szukam go.
and open up its information panel.
niedźwiedzia. Tu jest, naciśnij w niego.
Jest, mamy tu. Możemy, o matko.
This is where you can find out all kinds of information about your animal.
Tu mam wszystkie informacje o tym zwierzęciu.
The most important thing being its overall welfare.
Ogólny dobrostan, ocena zwierzęcia.
You'll learn more about animal welfare today as we go through your objectives.
Ile ma lat?
But for now, let's enjoy this magnificent animal.
A, 100% ma wszystkiego prawie.
Why don't you select the camera at the
Nie, prawie.
No 99, no bo 90, wybieg ma 98, nie wiem czemu.
bottom of its information panel?
Możemy go przenieść. Aktywuj kamerę zwierzęcia. Tutaj się klika na kamerę.
Wow!
See now, this is a fantastic way to get a close look at your animals.
Jakie
Tu możemy się przejrzeć właśnie zwierzęciu z bliska.
You can also get this view of an animal by simply double-clicking on it.
Taki widok uzyskasz też dwukrotnie klikając zwierzę, czyli dwa razy trzeba go kliknąć.
Okay, when you're ready, let's pop over to the other side of the zoo and take a look at the lions.
Ok. Teraz klikamy.
I've marked their location for you to find.
Aha, dobra, teraz wychodzimy z tej kamery. Tu chyba. Dobra.
Nie.
Nie, to zmienimy kamerę.
X.
X chyba wychodzimy. Tak, X-em wychodzimy. No i teraz musimy znaleźć te lwy. Ona zaznaczyła gdzieś to na mapie. Moment, gdzie tu jest mapa? Jezu, jak się od niego Nie chcę, nie, dziadku, ja nie chcę do ciebie. Już koniec, już się naglądałem ciebie. Wyjść stąd, jak stąd wyjść?
No myszką!
No, my nie mogę, zobacz, nie widzisz, że nie mogę wyjść do góry? Ty jak do góry się porusza? Teren, trasy, teren, co tu jest teren?
Czemu ty ciągle robisz?
Teren, poczekaj, jeszcze nic nie wiem. A ty już wszystko, no to masz, proszę bardzo, pan mistrz, mistrz Planet Zoo. Zaraz nam pokaże, jak wyjść z biegu. O, wyszedł. <laughs> No dobra, ale jak wejść mapę? No po krzakach nie będziemy jeździć chyba, nie? No, na razie to krzaki zwiedzamy. Poczekaj, no daj na chwilę wyżej tą chyba trzeba jeszcze. O Jezu, zaraz wyleciliśmy. Gdzie jest ten... Musimy znaleźć mapę. Gdzie tu jest mapa? Musimy tą kamerę przesunąć, gdzie tu jest mapa. Widzisz gdzieś tu mapę?
Nie.
Tutaj, poczekaj, co tu jest za Zoopedia. Oś czasu powiadomień. Tu są nasze cele. Znajdź lwy zachodnioafrykańskie. Zoo. Jezus Maria, jakie tu jest wykresy, jakieś goście, ile kto przyszedł. Finanse, zwierzęta, personel. Zobaczymy, poczekajcie, ile mamy zwierząt? Jakie mamy zwierzęta? Aha, może zrobimy... O, tu mamy zaznaczone, gdzie on jest. I szukamy lwa zachodnioafrykańskiego.
Nie ma lwa jeszcze. Jest!
Gdzie? Lew zachodnioafrykański. Dwa razy na niego klikniemy, to nam pokaże. Jest, widzisz? O, jesteś. Gdzie on jest? Nie ma.
No ale...
No to co, nie ma go? Uciekł? Gdzie jest to nasze zoo? O, tu jest coś, poczekaj, co to jest?
Tam jest.
A ona zaznaczyła, widzisz, tak, dobra.
A czemu nie mogę tu zjechać na dół? O, tak, chciałem do góry. A, tak mogę zobaczyć. Jak przytrzymam środkowy przycisk myszy, widzisz ten?
Znika.
To mogę sobie, o, latać jak chcę. Wysoko, nisko, gdzie jest ten? Widzisz to, gdzie to jest? A oddalam się z tym, jak pokręcę. Dobra, tu jest to chyba, nie? Przybliżymy trochę. Gdzie jest ten lew? Widzisz go gdzieś?
Panthera leo leo,
O, jest.
Tak.
Oto Pantera Leo Leo, czyli lew zachodnioafrykański.
West African lion deer nearly. Lions are the most social of the big cats, and there can be as many as 40 lions in a pride, although prides of that size are pretty rare.
Tu jest na dole, w wodzie. Naciśnij go.
As Bernie would say, those
Nacisnąć?
No.
lions are awesome, which is precisely why I handle the trading
Tu jest ta kamerka.
O!
instead these days.
Tu mamy kinową.
Anyway, how about we get started on those objectives? Come on, let's head over to an empty habitat and see what needs doing there.
Ale nie lubię kinowej.
Orbitalna.
O Jezu.
Powiem wam, że świetna gierka. Na razie mi się bardzo podoba.
A mi się nie podoba, bo ty cały czas robisz.
No to dobra, to panie teraz szuka pustego wybiegu. No proszę, start.
Pustego wybiegu.
Tak, pustego wybiegu proszę znaleźć.
Wejdźmy stąd, panie.
No, o, ale żebyśmy po skałach nie latali.
Oje.
Powoli, poczekaj, tu masz tą zoomem, środkowy przycisk.
A, poczekaj.
O, tam jest pusty wybieg, ona już ci zaznaczyła.
Poczekaj.
Czekasz jak szalony tą myszką. Poczekaj, co ty chcesz zrobić?
No bo ja chcę tak.
No to musisz przycisnąć środkowy przycisk myszy i o, widzisz?
<laughs>
O, z lotu ptaka będziemy, tak? Tam był ten pusty wybieg. A możemy kamerę zmienić? O, jest. Ale no, jest, a tak szybko musimy się poruszać? No mamy ten pusty wybieg.
As you can see, it's a lovely space for animals,
No. <laughs>
O Jezu, patrz.
but it's missing a certain
Powoli to trzeba ćkać, a nie
Adoptuj guźce
something. Well, two somethings. Warthogs. So I'd like you
Zwyczajne.
zwyczajne.
to adopt a pair of them. To adopt animals, we need to open the animal market, which is in the animal trading section.
Otwórz rynek, trzeba otworzyć rynek. Gdzie tu jest rynek? Tu. Handel zwierzętami. Tak?
Tak.
There we are, a pair of perfectly splendid warthogs for our zoo.
Mamy guźce. I tu dajemy adoptuj guźce, tak?
Just click on them and select adopt from the side menu.
Ile mieliśmy adoptować?
Dwa.
Normally the animal exchange would be full of animals, but I've emptied out the market while you learn how it
Tu mamy jakiegoś Jahi?
Jahi.
works. The last thing I need is you
Sharifa.
Sarifa.
accidentally ordering a dozen elephants.
No dobra, no to daj, no obydwa, tak?
Tak, dwa.
Adoptuj. I adoptuj.
When you adopt an animal, it's automatically placed in Play Centre, where they're held until you're ready to move them into their
Widzisz, teraz musimy jakiś czeka w centrum handlowym.
A gdzie jest centrum handlowe?
habitat, which, as it happens, you are.
To jest pytanie.
So how about you move them into their new home?
Ale najpierw musimy przygotować dla nich wybieg. Tu mamy Zwierzęta w magazynie.
One czekają w magazynie przecież.
No tak, ale musimy chyba najpierw zrobić.
Powiedzieć.
Tu masz cele, tu patrz, tu masz cele. I trzeba to co zrobić. No, adoptowaliśmy, tak? A, no trzeba znaleźć to centrum. Gdzie jest to centrum? Już gdzieś tu to?
Ale jak wygląda centrum?
Nie wiem, nie jest zaznaczone. Poczekaj, mamy handel, mamy te zwierzęta, tu mamy magazyn. W centrum handlowym. Przenieś.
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 Tutaj.
Tu.
Jest.
Zaplanowano dostawę. W centrum handlowym. Przenieś. Tutaj.
When you ask for an animal to be moved into a
I...
Po wydaniu polecenia przeniesienia zwierzęta.
habitat, your caretakers will go to the trade centre, collect your animal and deliver them to your selected habitat.
Okej, one będą transportowane z centrum na ten.
I've marked the trade centre's location, so let's go and watch the caretakers in
Ale czym?
No, ci co zajmują się, opiekunowie się zajmują zwierzętami, więc oni będą je
action.
Ale helikopterem?
transportować. Nie wiem, rakietą balistyczną. Teraz musimy przygotować sobie ten obiekt, czyli co tu musimy zrobić?
Znajdź centrum handlu
Tu jest to centrum.
Well, as you can see, those caretakers don't hang about.
zwierzętami.
They'll move those animals to their destination as fast as possible. Of course, normally we'd have to place the animals into quarantine before moving them into a habitat, but I am assured by a person of good standing that these warthogs are in the very rudest of health.
Zwierzęta są umieszczone w kwarantannie. No, ale już je zbadali, są okazami zdrowia.
Right, let's get the warthog's habitat finished up so we can keep them nice and happy.
Aha, teraz musimy dokończyć ten wybieg.
You see, each animal in the zoo has an overall welfare statistic, basically how happy they are. And that overall welfare statistic is itself comprised of four different areas: nutrition, social health, habitat, and
Tu pani mówi odnośnie tego, że musimy z dobrostan, czyli to się składa z żywienia, zdrowia społecznego i z czym tam je, bo nie zdążyłem przeczytać, bo tak szybko gada.
Luckily, if you select an animal, you'll bring up their animal welfare information panel, which we saw earlier, where you can see how they're doing.
Można powtórzyć dialog, ale dobra.
A kiedy będziemy
That way, you'll know exactly what
Co będziemy robić?
robili te pieski?
areas need to be addressed.
Jakie pieski?
No te piaski, ja nie chcę już robić tych.
Don't worry if that's a lot to remember. You can always check the Zoopedia for more information.
No najpierw musimy przejść całą nauczek, to już byś wiedział, że trzeba handlować zwierzętami.
Let's start by making sure we're taking care of the warthog's nutrition welfare.
Upewnij się, że nasze guście są dobrze odżywione, wstaw stację. Jaką stację?
To do this, we'll need to place a food station and a drinking station.
Żywności i wody, widzisz? Trzeba wstawić stację żywnościową i wodną.
Now, each animal requires a different type of feeding station, and for the warthogs, it's a small feeding trough.
Tu masz wybieg, umieść stację żywnościową i stację wodną. Wybieg, wybiegi.
So let's add one of those and a water bowl.
Żywność i woda. Co mam tu dać? Takie malutkie? Taką dużą miskę tylko?
Tak. <laughs> O, jest już goście.
O, już są guźce. Gdzie to był wybieg, tak? Tu mam... Co tu jest? Moment. Nie przeszkadza to. Mam tą miskę tylko dać?
Chyba.
Bo co tu mogę mi dać? Nie wiem, co tu jest. Poczekaj. Żywność i woda. Posłania i schronienie. Grzejnik i klimatyzatory, urozmaicenia. No to damy tą michę, tak? No to jedną, gdzie tą miskę tu położyć?
I jeszcze, no tu, a to do picia.
To jest, co to jest? Małe korytko na karmę, aha. No to na karmę to tu położymy, co? A nie mogę tu, o, tu mogę położyć?
Tu.
Also require stimulation to keep them happy.
Aby zwierzęta były w jakiejś symulacji.
Let's add a lovely mud bath for the warthogs to roll around in.
Co musimy wstawić?
That bath will count towards their enrichment welfare, specifically
Sadzonkę błotną?
Błotną.
their toy enrichment welfare.
Sadzonkę błotną.
Dobra, które to sadzonka błotna?
<laughs>
Moment. Zabawki mamy im dodać. Gdzie tu są zabawki? Gdzieś są zabawki? No tak.
Urozmaicenie chyba.
No i co? Gdzie jest sadzonka błotna? Czemu tu jest po angielsku? Co to jest? Kąpiel błotna. To?
Chyba. Nie.
No wsadzimy ją, powtórzymy pani dialog, co ona gadała.
Animals also require
Kąpiel błotna.
Poczekaj, co ona tam mamy wsadzić jej?
stimulation to keep them happy. Let's add a lovely mud bath for the warthogs to roll around in.
Sadzawkę błotną. No to jest sadzawka, kąpiel błotna, tak?
A no tak.
That bath will count towards
No to gdzie tu?
U!
their enrichment welfare, specifically their toy enrichment welfare.
Tu, no tu. Mamy. Dobra. Teraz musimy dalej, już nie chcę tego.
Oh, nice work. You've got a knack for this, I see.
Podświetlony obszar musimy znaleźć.
Now, our contractor had to leave in a hurry, so this place is in a fair old state.
Szukaj podświetlonego obszaru. Widzisz gdzie?
Czego?
Unfinished thingamajigs and
Już widać.
Podświetlonego obszaru.
whatsits all over the shop. But the first thing we need to finish is the ostrich habitat.
Ło, ło. No co tam trzeba zrobić?
It's over near the hippos.
No nacisnąć.
Nie czytałem, co tam pani mówiła. On mówi jakieś ważne rzeczy. Moment, to co tu się... Co tu mamy zrobić? Poczekaj, o, dialog.
Oh, nice work. You've got a knack for this, I see. Now, our contractor had to leave in a hurry, so this place is in a fair old state.
No, szybciej pani. Jest tu zapuszczony i trzeba zająć wszystkimi drobiazgami jakimiś, co tam pani...
Unfinished thingamajigs and whatsits all over the shop. But the first thing we need to finish is the ostrich habitat.
Upewnię się, wybieg strusi to jest. Znajduje się blisko, to jest wybieg strusi.
It's over near the hippos.
I hipopotamów? No jestem.
Tak.
Znalazłem. No.
Oh, before we actually start building our ostrich habitat,
No i gdzie?
Zanim zaczniesz budować wybieg dla strusi, po prostu kliknij przycisk pauzy w prawym dolnym rogu.
let's pause the game. Just click the pause button in the bottom right corner.
Gdzie tu jest pauza? A, tu jest pauza gry. Co znaczy pauza? A, patrz, ludzie się nie chodzą.
That's more like it. A
Teraz możemy, zobacz,
<laughs>
quick break.
budować, a czas nam nie leci.
Sometimes it's a good idea to pause the game whilst you're doing something which requires your concentration, because it'll stop the zoo spinning out of control while you're looking
Dodaj bramę wybiegu.
Ja chcę dodać.
the other way. Let's keep the game paused while we get this
A, bo tu jest
Oje.
ostrich habitat built.
otwarte.
Okay, job number one here is to add a habitat gate before we complete the barrier.
Tak.
Every habitat needs a habitat gate.
No tu są bariery.
Daj mi to,
After all,
Ale przeczytałaś, co
ja to zrobię.
it's getting late.
pani mówi?
<laughs> Just make sure it's hooked up to the path so the keepers can reach it.
No, przeczytałeś.
A ty czy...
No, dawaj. No. No.
Brama wybiegu.
No.
Uje. <laughs>
No.
Tu.
Right, let's complete the perimeter barrier so We can adopt us some
O!
Ale no tak budujesz?
ostriches.
A tutaj ma tak zostanie takie wolne pole?
I've marked out an area for you to use, so I'd like you to finish off the perimeter using the barrier.
No w krzakach będziesz budował? No weź się przybliż tym, no przybliż się tam. Jest, daj na to.
Poczekaj, daj mi to.
No to kamerę obróć, no wyżej, o. No tu, tu trochę, no tu.
O, hop, hop.
Taki krzywa ta ściana ci wyszła, no dobra.
Jaka krzywa, o co ci chodzi?
No zobacz, nie łączy się. Nie złączyła się? No i co teraz? Daj no to na chwilę.
Nie mogę złączyć. O, jest!
Good work!
Jest.
Remember, before you can place animals in any habitat, it has to have a full loop of connected barrier.
Jak to wyszło? A to co za słupki? Jest zamknięta? Zamknięta.
Now, you've probably noticed that guests can't actually see into this habitat at the moment.
Teraz musisz zastąpić szkłem sekcję jakąś.
At least not without a stepladder.
Ja chcę!
No tu jest to szkło.
Seeing as they're banned, I'd like you to select a piece of barrier and swap out the brick for a glass barrier so the guests can see in.
Koseckie. Tutaj.
No tu tyle nie, no bez przesady, no jednym miejscu, dwóch, no.
Tu.
No wiesz czym jest. Poczekaj, bo zaraz zaznaczyłeś to, musisz zaznaczyć ten.
A.
Czemu ta kamera nam się przesunęła?
No i plus.
Nie no, patrz. Puść to na chwilę. Tu masz zaznacz szkło chyba.
There we go. Adding in more windows gives guests even more opportunities to see the animals in a habitat.
No. A, czyli musisz zaznaczyć.
It's always best to make sure the guests can get a good view into a habitat from the path they're walking on, because it makes them happy, and because this would be a pretty terrible zoo if they couldn't.
Jedno szkło.
The last thing we need to do is to add a donation box.
Skarbonkę na darowizny musimy dodać jeszcze.
You see, when guests
Jaką skarbonkę?
No, że ludzie będą pieniądze wrzucać.
enjoy the view of an animal, they'll make a donation. Just make sure you put them in easy-to-reach places, like near a viewing point.
Tu są obiekty.
Tu.
Donation boxes are one of the main sources of income for the zoo, so make sure you remember them.
I znajdziemy tylko. Gdzie to skarbonka? Tu jest skarbonka!
Nie wiem. No to tutaj, no może nie w środku, no ludzie będą wchodzić do środka.
Tu nie da się.
Poczekaj.
O, tu się da.
Now, before we adopt our ostriches, you should click the play button.
Nie da się.
Nie wiem czemu tam dodałeś, mogłeś dać przy tej szybie.
If the game's paused, then so are our caretakers, which will make it a bit tricky for them to deliver the ostriches, eh?
Ale tam mi kazało, chciałam przy szybie, ale się nie dało.
No jak się nie dało, no poczekaj. Gdzie tu jest ta skarbonka?
Skarbonkę już wyszłeś z niej, tu było. Na dół.
Nie da się, tylko tu się da.
Tak! Ale tylko jedno kazało.
No dobra, teraz musimy pauzę włączyć, bo już pani nam kazała.
By the way, as well as pausing the game, you can speed the game up by clicking on the fast forward button.
Gdy możesz wstrzymać... <laughs> Nie dała.
It'll run everything at 2 times and 5 times faster.
Czemu ta kamera się tak obraca?
It can be useful, especially if you're waiting for money to accumulate or for animals to be delivered to your habitat. Personally, I use it when I'm waiting for a brew to finish.
No pani idzie na kawę chyba.
All right, you've finished the habitat, so it's high time we adopted those ostriches, don't you think?
A, musimy ją adoptować. No to adoptuj teraz. Te strusie.
Let's get 4 of them in.
Tylko jest.
4 strusie. Zamknij to X-em. 4 strusie, panie. 4 strusie. No, handel. Handel. Gdzie tam idziesz?
Handel.
Ale po co ty tam idziesz? No handel, no. Dawaj.
Tu.
Strusie. Dawaj wszystkie, adoptuj.
O.
No kolejnego, adoptuj.
Ja.
Kolejnego, adoptuj.
Ej, coraz droższe są.
Kolejnego. Teraz naciśnij czeka w centrum handlowym.
Gdzie?
No daj, wyślij to naciśnij.
Tu.
No. No zaznacz tu, albo my nie zaznaczyliśmy gdzie.
O. Ty.
Już?
A, bra.
No daj tam niżej, otwórz magazyn zwierząt. No zaznacz, żeby tu lazły, nie? Tu tak nie o to chodzi. Wybierz wszystkie cztery, tu naciśnij. Przenieś. A tylko jednego, gdzie reszta? Którego przyniosłeś?
Tego.
A da się, no właśnie, daj na chwilkę. Masz tu, wybierz wszystkie. Przenieść, czemu nie mogę przenieść? Dobra.
While we wait for them to be collected by the caretakers and brought to the habitat, you should get it ready for them.
Ja chcę przenieść je. Co ona tu chce?
Add a suitable feeding station, water station, and an appropriate food enrichment item.
Dodaj stację żywnościową, wodną i zabawki.
A jakie zabawki?
It's often best to place things like enrichments and feeding stations near to the habitat perimeter so guests
Nie wiem. Szukaj zabawek dla strusi.
Okej, zabawki dla strusi.
can get a really good view of the animals.
To!
Poczekaj, bo coś tam pani pisała. Poczekaj.
To jest dla zabawki.
Karmik? No dobra, ale poczekaj, bo coś tu pana... Co ona tam?
O, już są strusie.
Już są, a co ona... Powtórz dialog.
While we wait for them to be collected by the caretakers and brought to the habitat, you should get it ready for them.
Strusie czekają, przygotuj im. Masz im przygotować tak.
Add a suitable feeding station, water station,
Staw stację żywnościową wodną oraz
O Jezu.
and an
urozmaicenia żywienia. Ale
Jakie
appropriate food enrichment
zasuwają.
szybkie to.
item.
<laughs>
It's often best to place things like enrichments and feeding stations near to the habitat
Elementy najlepiej ustawić przy oknach dla zwiedzających.
Jezus.
perimeter so guests can get a really good view of the
A zobacz, go zasuwie.
Przy oknie musisz to ustawiać.
animals.
Zasuwa, patrz, patrz, zasuwa, zasuwa, zasuwa.
Tu jajo złożył jakieś.
<laughs> No. Jajko złożyło.
Daj na chwilę, poczekaj. No dobra, ale to ten karmnik przy oknie, żeby ludzie widzieli. No ale bez przesady, no tak blisko to nie...
Patrz.
Ile? Jedno.
Jedno.
No co jeszcze to oprócz tego jedzenia? A to jest jakieś urozmaicenie?
Ak urozmaicenie. I zasuwa. Jeszcze nie.
Podwójny, powolny... Jaki? Powolny karmnik? Co to jest powolny karmnik?
I zasuwa, zasuwa, zasuwa. A wiem, o co chodzi w tym karniku. Że się długo je.
Dobra. Dodaj stację wodną.
O, tutaj.
Małe korytko na wodę. To mieliśmy dać.
A. Ale będą się
Dostaliśmy jakieś...
Oh, good to see the ostriches have somewhere they can really stretch their legs. Did you know they can actually run at 43 miles per hour?
Dobrze, strusie mają wybieg, dobra.
Oh, heaven forbid they ever escape. <laughs> The speed camera fines alone would bankrupt us.
Odblokowaliśmy coś. Brązowe te.
<laughs>
Brązowe. A, zadanie.
Dobra, to kończymy dzisiejszy
Well, Bernie certainly seems
Odcinek.
odcinek.
impressed.
Widzimy się w kolejnym.
His camera joke.
Pa.
Na razie.
Every time.